Dobry wieczór. Gdzie mam mówić? Cisza na planie. Ha, ja to jestem w ogóle. Dobry wieczór, kochani. W ten czwartkowy wieczór witam Was i dzisiaj trochę porozmawiamy na poważnie. E, temat cesarskie cięcie czy poród naturalny? A, i trochę się posprzeczamy.
Oj.
Ale pokażemy Wam przy okazji, że można mieć różne poglądy i rozmawiać z szacunkiem i na poziomie. Także zaczynamy. Tak jak już wspomniałam, porozmawiamy, porozmawiamy dzisiaj trochę o porodach. E, temat może nie kontrowersyjny, ale wciąż wzbudzający emocje. I tutaj ja, jako przedstawicielka porodów naturalnych, matka rodząca trójkę dzieci w sposób naturalny właśnie, a tu oto obok mnie siedzi tokofobiczka. Kochana moja, oczywiście to jest żart. E, powiedz, co to jest tokofobia.
Tokofobia to jest e, lęk przed porodem e, naturalnym, którego prawdopodobnie ja właśnie e, doznaję. <laughs> I ja, i ja uważam, że y, mój poród zakończy się cesarskim cięciem. Y, Edyta cały czas, cały czas y, stara się mnie przekonać do porodu naturalnego mimo wszystko.
Nie, ja absolutnie nie powiedziałam Ci, że to jest twoje... Właśnie nieprawda. Kłamiesz teraz tutaj, kochana. Ja powiedziałam, że to jest twoja decyzja.
Nie, ty mówisz, że to jest moja decyzja, cały czas, czas, cały czas negując cesarskie cięcie.
Tak. Ale...
<laughs>
Nie, słuchajcie, tak, tak już mówiąc, żartujemy, ale mówiąc e, serio, nie to, że ja neguję cesarskie cięcie, bo dużo kobiet wiem o tym na przykład, że zaczyna rodzić naturalnie i tak się to kończy cesarskim cięciem i mają z tym duży problem, łącznie z tym, że są oceniane z góry jako te, które miały cesarskie cięcie, bo kobiety, które się decydują na tę metodę, są, nie wiem, czasami ym, źle oceniane, powierzchownie i ja się z tym nie zgadzam, bo czy to się rodzi naturalnie, czy przez cesarskie cięcie, każda kobieta właśnie ma swoje e, powody, choćby nawet tokofobia, e, żeby jednak decydować o sobie, tak?
Nie, ja wiem. Tak, a kończy się cesarskim cięciem. Tak, bo tak samo te, które nie, nie chcą karmić.
I ja to rozumiem na przykład teraz w dobie koronawirusa, e, no bo nagrywamy w dobie koronawirusa i ja rozumiem, bo przy moich trzech naturalnych porodach był ze mną mąż, a gdybym ja nagle miała zostać z tym sama, to słuchajcie dziewczyny, no ja nie wiem, co bym zrobiła, tak?
Tak, to jest...
Bo nie jestem w tej sytuacji, w której ty jesteś. Więc to się tak trochę mówi, żeby y, spróbować wejść w buty y, kogoś y, innego, tej drugiej osoby i spróbować poczuć się tak jak ona. Więc ja absolutnie nie neguję y, cesarskiego y, cięcia, tylko porozmawiajmy sobie, jakie są za i jakie są przeciw.
Oprócz, oprócz straszliwego, yy, straszliwej bojaźliwości, można tak powiedzieć, <laughs> przed, przed porodem naturalnym.
Tak.
Jakie są za?
Za cesarskim, tak?
Mhm.
Za cesarskim cięciem jest to, że na przykład masz e, konkretny termin, w którym idziesz, czyli nie stresujesz się tym, że złapię cię w sklepie, w e, markecie, w domu, w restauracji, jak niektórych, tak, dokładnie.
Dokładnie. W restauracji wody potrafią odejść.
E, więc masz konkretny termin, w którym e, idziesz, e, wiesz, że to będzie wtedy i się nie stresujesz, nie czekasz, nie wyczekujesz, e, tylko wiesz.
Mhm. Mhm. I jest to faktycznie stresujące. I ja się z tym zgadzam, bo przy moim drugim dziecku, uwaga, wody mi odeszły w restauracji. W godzinach szczytu, gdzie wszyscy akurat jedli lunch. E, mało tego, siedziałam na tetraratanowym krześle, gdzie
Dokładnie.
wszystko było widać. E, I ja byłam przerażona trzecim porodem i do tego stopnia, że nie poprosiłam o cesarskie cięcie, bo już dwa razy naturalnie rodziłam i nieźle mi to szło i wiedziałam, że, że nie mam z tym problemu. Ale przyszłam faktycznie na datę do mojej położnej i powiedziałam, że mamy podłączyć pod oksytocynę. Ja się tak bardzo bałam tego, że mnie właśnie gdzieś złapie i ja jeszcze zostanę sama, yy, że i jeszcze w taksówce urodzę albo gdziekolwiek indziej, no bo to trzecie dziecko, że powiedziałam mojej położnej, poprosiłam ją, żeby po prostu mnie e, przyjęła na konkretną datę i podłączyła pod oksytocynę.
Znowu złapię, tak. Tak.
I faktycznie tak się stało, bardzo szybko urodziłam. E, I, i to jestem w stanie uwierzyć, że, że, że faktycznie ten strach jest paraliżujący.
Tak, jeszcze w, jeszcze w dobie koronawirusa to też nie pomaga tak na dobrą sprawę, no bo jest jak jest, tak?
No tak. Wchodzisz do taksówki, ja rodzę, a gdzie maseczka?
Tak. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Ma pani maseczkę?
Dokładnie.
No tak, tak, tak. To są ciężkie czasy.
Dodatkowym e, plusem cesarskiego cięcia jest to, że nie masz... Są na pewno też jakieś e, powikłania przy takich porodach, tak?
Jest ich mniej.
Ale jest ich tak, ale jest ich zdecydowanie mniej.
Mhm.
I też się spotkałam z takimi historiami, że e, cała ciąża była ok, wszystko było ok, a nagle coś w trakcie porodu zaczęło się dziać, że dziecko się urodziło e, chore, tak?
Tak.
Z jakąś, e, jakąś e, wadą przez...
Jakaś, tak, też mam takie przykłady, na przykład jak w pewnym momencie doszło do niedotlenienia mózgu i to są już faktycznie nieodwracalne skutki.
Tak, więc też mnie to... Tak. Tak.
I, i tu też, tu też jest racja. Oczywiście nie wszystko bierzemy przez te przykłady, tak? No bo przecież jest mnóstwo porodów naturalnych.
Nie, oczywiście nigdy nie jest tak, że jest jeden do jednego.
Ja teraz powiem o plusach naturalnego z doświadczenia. Szyb, szybko się wraca do, do, szybciej do siebie, bo pamiętam, że urodziłam Amelię I piętnaście minut już po tym, jak tam wszystko koło mnie zrobiono, to położna dała mi, zrzuciła mi nogi na dół, usiadłam i już jadłam zupę pomidorową.
Szybciej, tak, tak, to prawda.
Pamiętam dobrze, bo to była najpyszniejsza zupa pomidorowa, <laughs> jaką w życiu jadłam. A jak zjadłam tą zupę pomidorową, to już sama przechodziłam z porodówki na swoją salę, jadąc z, z, z wózeczkiem, z tym takim łóżeczkiem na kółkach, jak ja to mówię.
Mhm.
Więc faktycznie szybciej się dochodzi do, do siebie, przynajmniej ja szybko, szybko dochodziłam do siebie. Nie wiem, jak to jest z tym pokarmem, bo dużo osób twierdzi, że po naturalnym szybciej dostaje się pokarm, to znaczy ta laktacja jest szybciej, a ty mówisz, że nie, że pytałaś się lekarza,
Znaczy ja rozmawiałam z lekarzem, lekarz powiedział, że z pokarmem nie ma żadnego problemu, więc tak, więc to też zależy, myślę, że od, od kobiety, tak, bo to tak jak mówiliśmy o porodach, też nie jest jeden do jednego, że ale, ale mu powiedział, że jest, że nie ma problemu.
że jest tak samo, tak? Okej, okej. Mhm. Mhm. No dla mnie to dochodzenie do siebie było tak, um, tak bardzo ważne.
Zobaczymy.
Ja też się bałam operacji. Jednak cesarskie cięcie jest to operacja.
Jest operacją.
Ja nigdy wcześniej, słuchajcie, nie, nie byłam w szpitalu, nie miałam żadnych operacji. Więc dla mnie widmo przecięcia mnie gdzieś, yy, yy, no też podłączenia pod...
Mm.
Yy, to jest, yy, co się dostaje, jak się ma cesarskie? Pytałaś się? Wewnątrz yy, znieczulenie?
Nie, nie pytałam się. Znie, znieczulenie tak, ale to jest...
Tak zwaną blokadę, tak?
Tak.
Yy, więc dostanie takiej zwanej blokady, tam gdzie się nie czuje nóg.
Mhm. To jest trochę tak przerażające.
Przecięcie, yy, te wszystkie odgłosy, które <laughs> temu towarzyszą i jest się świadomym, dla mnie to było po prostu straszne i dlatego się bardzo bałam samego faktu już jakiegoś zabiegu takiego poważnego.
Mhm.
Ja przed tym uciekałam, ja się panicznie bałam cesarki, jeżeli o to chodzi. Ale wiadomo, że z czasem, jak człowiek jest świadomy i też wie, jakie zagrożenia za sobą niesie poród naturalny. Kiedy już rodziłam Ritę, to pamiętam, powiedziałam do mojej położnej, już miałam trzydzieści lat, a Amelię rodziłam, jak miałam dwadzieścia, no to powiedziałam do mojej położnej, słuchaj Żanet, pamiętaj, że jakby coś się działo, ona wiedziała, że ja bardzo się boję cesarki, że jakby coś się działo, to od razu mnie kierujesz na cesarskie cięcie. I ona powiedziała taką, e, takie bardzo ładne zdanie, które mi wybrzmiewa e, zawsze właśnie, kiedy dyskutuję o takich e, poważniejszych aspektach, jak teraz my rozmawiamy o porodach, czy, czy w ogóle e, o wyborach. Mm, powiedziała mi: Edyta, przecież to ty będziesz wychowywać to dziecko, a nie ja. Więc my możemy sobie gadu-gadu, możemy mówić o plusach i minusach jednego i drugiego, ale tak naprawdę gdzieś finalnie to my musimy się z tą decyzją dobrze czuć, bo my ponosimy tego osobiście konsekwencje.
Tak.
Um, i, I medal ma zawsze dwie strony. Tak samo cesarskie cięcie, i poród naturalny, tak? No ale jeżeli ty się boisz i wiesz, że chcesz mieć cesarskie cięcie, bo jesteś przerażona porodem naturalnym, to proszę bardzo, tak?
Tak. Tak.
I nie powinno się tych kobiet w żaden sposób osądzać i oceniać, bo dostaję bardzo dużo wiadomości na takiej zasadzie, że y, rodziłam dwanaście godzin, w końcu nie dałam radę, y, mimo że bardzo chciałam, skierowano mnie na cesarskie cięcie, y, urodziłam poprzez, poprzez tak zwaną cesarkę, a teraz mnie się traktuje gorzej.
Osądzać.
Albo się patrzy na mnie z góry.
Mhm.
Słuchajcie, no mamy dwudziesty pierwszy wiek, już najwyższy czas przestać się oceniać i przeganiać tym, która jest lepsza.
Tak.
A mam takie wrażenie, że im, że im bardziej, z im większym postępem, tym bardziej wymądrzają się kobiety nawzajem, która jest lepsza od której.
Tak.
Nie masz takiego wrażenia?
Mam, mam takie wrażenie, ale to jest tak naprawdę zupełnie niepotrzebne, bo każda z nas, czy poród się kończy cesarskim cięciem, czy kończy się porodem e, naturalnym, każda z nas ma w sobie e, przez dziewięć miesięcy dziecko, co jest bardzo dużym wysiłkiem dla e, naszego organizmu i żadna z nas nie powinna być w żaden sposób potępiana, e, czy to się zakończy w jedną, czy w drugą e, stronę.
Mhm.
To jest nasza decyzja. Nasza.
Tak. A może kiedyś zaprosimy, bardzo bym chciała ginekologa, może naszego Lewandowskiego, pana doktora?
Tak. Byłoby, byłoby do Panie doktorze, zapraszamy.
Panie doktorze, dwie pacjentki i może on właśnie więcej powie o, o plusach i minusach, bo my mówimy, ja mówię z własnego doświadczenia, Monia jeszcze może trochę mniej, ale też już o tym myśli.
<laughs> Tak. I
Yy, I, i pamiętam też, też dla mnie było to ważne, że jednak jak urodziłam naturalnie, to od razu, wiesz, dzieciaka dostałam i już mogłam być bardziej sprawna przy nim. Chyba tego nie ma przy cesarskim cięciu, że chyba ile, jest jakaś liczba godzin, którą musisz odleżeć.
mhm. Znaczy po sześć, po sześciu godzin, sześć godzin, tak, sześć godzin leżysz i po sześciu godzinach dostajesz dziecko, ale lekarz mi też powiedział, że na, po porodzie zaraz jak przy, przywiozą mnie już na salę, to wtedy przynoszą mi do karmienia dziecko normalnie.
Mhm. Mhm. Okej.
Więc, więc tak czy tak dostaję dziecko. Z tego, co jeszcze rozmawiałam z lekarzem, to cesarskie cięcie jest o tyle plusem, bo przy porodzie naturalnym no, dziecko przechodzi przez kanał, więc to ulega rozszerzeniu i lekarz mi powiedział, że to nie wraca.
Mhm. Tak. Mhm.
E, Więc
Czyli już wchodzimy w takie intymne sprawy.
tak.
A, komu nie wraca, temu nie wraca.
Nie, na pewno są przypadki, że, że wraca, ale są przypadki też, że nie wraca.
Tak.
Więc tak naprawdę poród naturalny, a cesarska to jest zawsze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt efekty później po jakieś konsekwencje.
Ja to ubiorę trochę inaczej. Okazuje się to, że to, że coś jest e, rozciągliwe, to nie znaczy, że z powrotem jest kurczliwe i się, z, i się z powrotem wróci do tych rozmiarów. I to jest tak, że faktycznie niektóre kobiety mają takie tendencje jak do rozstępów i też mi to mówił nasz Lesio,
Tak.
czyli lek-, lekarz, że niektóre kobiety jak mają po prostu tendencję do rozstępów i choćby się smarowały po prostu tłuszczem z wielbłąda i nie wiadomo co jeszcze i jakimiś tam wróżby wykonywały nad tym swoim ciałem, to i tak dostaną um, rozstępów.
Tendencję do rozstępów, tak. Tak. Dostaną.
Tak jest tak, że niektóre kobiety mają y, faktycznie taką tendencję do rozciągania ym, i później nie wracania do pierwotnych rozmiarów. I faktycznie jest to też y, bardzo poważny powód do tego, żeby się jednak zastanowić, dlatego że y, jest to związane też z naszym życiem intymnym i seksualnym, który też jest ważny w naszym życiu.
Bardzo ważne.
To wszystko, jeżeli chodzi o nasze doświadczenie, ale faktycznie musimy się zastanowić nad tym, żeby do Lesia y, nie zadzwonić.
Myślę, że on by się zgodził.
Lesio jest super lekarzem.
<laughs>
Pan doktor Lewandowski jest po prostu do rany przyłóż, jest świetny, ma bardzo dużą wiedzę i on by pewnie więcej powiedział nam na temat porodów naturalnych i cesarskich cięć.
Tak.
My tylko mówimy z własnego doświadczenia, pamiętajcie, nie jesteśmy ekspertami. I tyle. Do zobaczenia za tydzień. Miłego wieczoru.